Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku jest to w sumie pierwszy odcinek z gry Blockstar Planet, więc zapraszam was do oglądania. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam do dania łapki w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz, oraz zostawienia komentarza, więc zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku ogólnie będziemy zbierać klucze i odkryjemy tajemnicę halloweenowego Nexusa, więc zapraszam was do oglądania. Ok, więc na początku ja przed tym odcinkiem w ogóle mało gram w Blockstar Planet, więc obejrzałem trochę odcinków, jak to zebrać, też założyłem inne konto i tam w sumie trochę dzisiaj pograłem, żeby sobie trochę obczaić. I na początku musimy znaleźć pierwszy klucz, czyli fioletowy sobie odkryjemy i akurat on jest tutaj. A teraz następny, więc teraz idziemy po kolejny klucz. I on powinien być gdzieś tutaj. Muszę to jakoś odpowiednio zejść, aby nie spaść. Jest tutaj pokój ze złotem i on powinien być gdzieś tutaj. O, jest. Ok, idziemy teraz po kolejny klucz i on jest tam koło tego domku, więc musimy tutaj przejść, wyskoczyć. I musimy wejść obok tego budynku tutaj i spiąć się tutaj tym wiatrakiem. I tutaj powinien być kolejny klucz. Zdobyć kolejny klucz, tak trochę bardziej e, przypadkowo w niego kliknąłem, bo chciałem wam to pokazać, więc przepraszam, ale jakoś tak e, wyszło. Dobra, przechodzimy teraz na drugą stronę. I idziemy po kolejny już ostatni klucz i ostatni klucz będzie tutaj. Tu akurat miałem problem, bo jak już mówiłem, robiłem na innym koncie, żeby ogarnąć sobie gdzie co jest. I na początku idziemy. Teraz będę musiał gdzieś skoczyć. Chyba na skrętem. Tak, i będziemy mieli czerwony klucz. I teraz musimy jakoś stąd wyjść. Więc mam już e, klucz. Teraz idziemy pod bramę.
Więc idziemy na samą e, górę tego budynku. I tu zeskakujemy. Prawie żebym spadł. I tutaj... Um, tak jakbym coś kliknął przypadkiem. Czekajcie. Dobra. O, zniknęło. I przechodzimy przez bramę. Niebieski. I mamy tajemnicę. Więc wychodzimy. Więc tak, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli tyle, cześć.